Salon samochodów używanych Renault Selection w Kaliszu prezentuje w dniu dzisiejszym samochód, który trafia do sprzedaży. Jest to Citroen C trzy Picasso. Model ten pochodzi z dwa tysiące czternastego roku z przebiegiem nieco ponad tylko czterdziestu tysięcy kilometrów. Wyposażony jest w silnik benzynowy jeden cztery o mocy dziewięćdziesięciu pięciu koni mechanicznych. W standardzie mamy światła L E D do jazdy dziennej. Do tego jest czujnik automatycznej zmiany tych świateł z dziennych na światła krótkie mijania. Mamy tutaj felgi aluminiowe szesnastocalowe, elektrycznie składane lusterka, srebrne relingi dachowe, czujniki parkowania z tyłu uruchamiają się automatycznie po włączeniu biegu wstecznego lub również przyciskiem na konsoli środkowej. Elektrycznie regulowane wszystkie cztery szyby z możliwością elektrycznej blokady tylnych drzwi oraz szyb dla pasażerów z tyłu. Skórzana kierownica, tapicerka materiałowa, niewielki przebieg pojazdu, klimatyzacja automatyczna, dwustrefowa Klimatronic, radio z C D, pięciobiegowa manualna skrzynia, obsługa radia, komputera pokładowego w dźwigni zmiany.